Siemanko, z tej strony mister Fruksio. Jak widzicie, dzisiaj będę wam, dzisiaj będę pokazywał filmik z Metina Triadora. Taki normalny Metin, najlepszy jak dla mnie hard. Jestem w Królestwie Czerwonym. Już tu mam takie startowe itemki, jakieś potki. Założymy to sobie teraz. O. Dobra. Tacy jesteśmy. <laughs> Dobra. No to tak jak na razie jesteśmy, to teraz byśmy poszli do, do handlarki. Tam stoi. O, tu mamy potki. Kupilibyśmy sobie księgę konia. Czego? Nie wiem za bardzo, ale okej. Dobra. No dobra, na razie sobie nie pobiegamy. Jaki ja mam miecz? Z cztery, to pójdę sobie do kowala. Nie, to, to ja wiem już. Trzeba przy... Nie jesteśmy oczywiście. Okej. Teraz musimy iść na jakąś teleportację. Dolina orków to nie. Mm. Szon. To tu jesteśmy, dobra, to nie. To idziemy na mapę. Tu jestem, a chcę być tam. No dobra. Teraz tutaj skręcać będę. Kurde. Nie przejdę. Dobra, idziemy tędy. Dobra, może nie będę zanudzał, dojdę do portalu i się spotkamy. Siemanko. Siemanko. Już jestem po ma krótkiej przerwie, doszłem do portalu, jak widzicie. To jest taki obszar Yangu. No to, to nie, nie, to, nie to samo co na zwierzątkach, tylko na takich różnych ludziach, wojownikach, nie wiem jak to powiedzieć. No, no ale myślę, że tym się będzie trochę lepiej ekspić. Jeszcze dojdę do takiego jednego miejsca. Dobrze. No już jest niedaleko.
Dobra. Tu już mamy żołnierzy. Spróbuję się z nimi bić. Nie wiem, co to mi da, ale... Ciekawe, czy przegram. O Jezu, przegram. Nie. Nie, zabiję. Nie. Uuu, nie żyję. Dobra. Jeszcze raz. Trzymam. Trzy, dwa, jeden, zero. Może się nam uda teraz. Nie, wątpię, wątpię, wątpię. Nie ma co, nie ma co, nie, nie, nie. Dobra. Zginę, zginę, zginę. Uciekać. Potki, potki, potki. Dobra, ja już chyba uciekłem. No, uciekłem. Wszystko jest dobrze. <clears throat> Mhm. Tutaj. No i dobra, to tutaj chyba na razie sobie nie poekspimy. Tak jak widzę. O. Nie ma co. Dobra, no jeszcze spróbuję się z nim bić. Nie, strzałam. Dobra. Rozpoczynamy w mieście. Niepotrzebnie tu szłem. A to jeszcze nie. Rozpocznę tutaj. <clears throat> Tak, tutaj. Żebym potem znowu nie musiał iść, ustawię sobie tutaj ten. <clears throat> No. E, zapis pozycji. I tu, pierwszy. Okej. Okej, dobra. Tu już jesteśmy, to teraz pójdziemy jednak na teleportację. Druga wioska. No niestety nam trochę nie wyszło, ale okej. Jesteśmy już tu na drugiej wiosce. Biegniemy, biegniemy. Czy ci sami? Czy co? Nie, to nie są ci sami. To są ci sami. Niemożliwe. No dobrze. Nie wiem, o co chodzi, ale... Dobra. Ostatni raz się roz... Ten...
Dobra. Które miasto? Ja. To idę na teleportacja. Pierwsza. Idziemy trochę na wilczki. Wilczki, wilczki. Idziemy zabijać wilczki. Niedźwiadki, to wszystko. Niedźwiedzia. X kocha. Jaki? Tum. Dobra. Szybciej. Ja nie mogę szybciej biegać. To to chyba do tego służyło właśnie. No. Wszystkie wilczki do ciebie lecą. Tam pieski, wilczki, nie wiem, co tam jest. Pierwszy level. O, to, że to hard, ale nie jest, tu się nawet szybko leci level. Mówię szczerze. Okej. Dzik. Zabiję dzika. Dobra. Biję trzeci level i kończę. No to tylko taka pokazowa pierwsza, pierwsze coś. Dobra. Biliśmy ten level hmm, dla szamana. Dobra. To cześć! To ja, mister Fruksio. Zapraszajcie mnie do przyjaciół. Zaprasza się, że klika się lewym. Oczywiście jak tu jest na kamerę ustawione, nie? Klika się lewym i no. To ja tutaj jestem mister Fruksio. Często raczej będę raczej grał, a i tak zresztą będę nagrywał. No. Następne levele też będę wbijał ten. Tu mam postać tutaj trochę. O, czwarty nawet level. Biję, tutaj sobie dodamy do trochę do P Z. No, dobra. Cześć, pa, cześć, pa.